Fala uderzeniowa jest nowoczesnym i niezawodnym sposobem walki z bólem. Wysoka skuteczność zabiegu potwierdzona została wieloletnimi badaniami klinicznymi. Fala uderzeniowa to fale akustyczne przenoszące energię w bolesne miejsce, przyspieszając proces zdrowienia poprzez stymulację metabolizmu, pobudzenie cyrkulacji krwi, rozpuszczenie zwapniałych fibroblastów, zwiększenie produkcji kolagenu oraz zmniejszenie napięcia mięśni. Dzięki czemu zachodzi proces leczenia i regeneracji ścięgien oraz tkanki miękkiej. Uszkodzona tkanka powoli regeneruje się i wspomaga proces leczenia w obszarze poddanym terapii. Fala uderzeniowa jest bezpieczna, nieinwazyjna, szybko przywraca sprawność ruchową. Zabieg ten nie tylko zwalcza objawy, ale również źródło bólu, dzięki czemu osiągnięty rezultat nie jest jedynie chwilowym efektem.